Witam. To jest druga część mojej nowej serii. Ja rysuję klocki i z nich muszę coś zbudować. W ogóle trochę chory jestem. Dobra, nieważne. Stawcie jajka i suba, no i rysujemy tą siatką. Ja sobie siatkę. Cokolwiek to jest. I dużo klocków. Kurde, upustam. Coś takiego w ogóle brązowy klocek. Mam mało brązowych klocków. Dajcie mi chwilę, pomyślę i zbuduję. Uwaga, jestem gotowa, ale tak zje wyszło. Pyk! To jest miec tutaj, wbity w kamień. Jakiś człowiek chce ten miec wyciągnąć. Tak, wiem, wygląda to jak, jak ktoś się zaczyna co go na gry i często jest w toalecie. No ja... Dobra, nieważne, złe kończyć.